Cześć, tu Cezary S P siedem U K L ze sklepu HamRadioShop. Dziś krótka prezentacja, jak szybko sklonować informacje z jednego radiotelefonu TIDRadio H trzy do drugiego.
Welcome, welcome.
Na pierwszym z urządzeń, z którego będziemy klonowali, dodałem dodatkową częstotliwość, y, którą zapisałem w pamięci, sto czterdzieści pięć czterysta pięćdziesiąt. Jak widać, na drugim urządzeniu tej, tego kanału trzydziestego trzeciego nie ma.
Thirty, thirty one, thirty, two.
Klonowanie polega na uruchomieniu urządzenia wraz z naciśnięciem najniższego klawisza funkcyjnego na obydwu urządzeniach, a następnie na źródłowym ponownym naciśnięciu tegoż przycisku. Jak słyszycie, urządzenia wymieniają się informacjami. Cała procedura trwała oko-, około trzydziestu sekund, a na zakończenie radia informują nas komunikatem Success. Wyłączamy urządzenia
Welcome.
i jak widać, na drugim radiu kanał się pojawił. To wszystko, do następnego razu.